No, witam Was. Taki nietypowy początek. Widok górek. No, jesteśmy w plenerze, jestem. Wypoczywam sobie w Beskidach. Dźwięk już nie będzie taki wspaniały, ale może coś z tego wyjdzie. No tak, ja sobie wypoczywam, a wy macie ostatnie dni przed maturą. Wobec tego są pewne paniczne zapytania. Odpowiadam na nie na szybko. Pierwsze zapytanie. Dlaczego noszę czapkę? Bo jest trochę zimno. Może z ciekawszych pytań teraz. Mówiliście coś o złożoności algorytmów, jak one po kolei tam wyglądają. To jest proste. Wystarczy sobie zrobić wykres tych różnych funkcji złożoności. No najbardziej płaski jest logarytm, nie? Oczywiście ja to pokazuję w swoją stronę. Tu jest u mnie dodatni kierunek x-ów. Potem jest liniowa. Potem, jak jeszcze raz pomnożymy to liniowe razy logarytm, mamy n log n, no to to jest troszkę stromsze, ale mniej strome niż n kwadrat. Bo n razy logarytm to jest trochę mniej niż n razy drugie n, prawda? Potem już lecą kolejne złożoności, nie wykładnicze, tylko wielomianowe. N do drugiej, do trzeciej, do czwartej i tak dalej. No a w ogóle koszmarem jest x do n tej, no jeszcze gorzej n silnia. Tak, chyba jeszcze gorzej jest n silnia. Tak wyglądają te złożoności. Kiedy te złożoności są takie? No, logarytm jest przy szukaniu czegoś w tablicy, gdy dzielimy ją na pół, czyli gdy nie musimy nawet sprawdzić każdego elementu tablicy. To tak poglądowo. Jest oczywiście dużo więcej przypadków. Liniowy jest wtedy, kiedy mamy jedną pętlę for each w całym algorytmie, która musi mniej więcej coś zrobić dla każdego elementu danych. No n kwadrat mamy wtedy, kiedy wewnątrz jednego for eacha jest drugi, ale wewnątrz, jeden w drugim. Bo jak mamy jeden po drugim, to one się wtedy dodają. Tak, no i myślę, że to tyle o tych złożonościach poglądowo. Nie mam tutaj tablicy, ale mam za to deszcz, który na mnie pada.
Pytaliście również o takie różne przykłady, o optymalizację algorytmów. No to za chwilę właśnie sobie powiemy. No i jeszcze o liczby narcystyczne. To było na jednej ze starych matur. Fajnie, fajnie. Zobaczymy, jak można taki algorytm na narcystyczną liczbę zoptymalizować. Nie będę go tutaj rozwiązywał, bo w sieci są rozwiązania takie podstawowe. Takie, wiecie, na piechotę. Ale powiemy, co można zrobić, żeby taki algorytm, który jest bardzo złożony, żeby on działał troszkę szybciej. No i wreszcie, no i też przy okazji się przejawia konwersja liczby z jednej podstawy na drugą, automatyczna, niezależna od podstawy. To sobie powtórzcie teraz dwa operatory, dzielenie modulo i div, czyli reszta z dzielenia. Już mi się dalej nie chce iść, bo jest stromo. Kto rozpozna, co to za ścieżka, to i tak na maturze za to punktu nie dostanie. Przykro mi. Także na razie przenosimy się do studia i tam być może coś mi się uda zrobić. Coś mi się uda zrobić i no tak, no jakąś tam tablicę będę miał. Siemka. Tu jeszcze wstawka o tym porównaniu tych złożoności. Nigdy nie porównujemy ich na początku osi dla x-ów równych tam 1, 2, 0, 1, 2. Bo wiadomo, że parabola jest wtedy niżej niż logarytm i niż y równa się x. Ale tu nie chodzi o to. Porównujemy złożoności zawsze dla właściwie x dążącego do nieskończoności, bo chociażby nieważne jaki był współczynnik, to jak x odpowiednio wzrośnie, to i tak ten algorytm o lepszej złożoności wyprzedzi ten o tej gorszej. Nawet jakby na początku wykresu mieli odwrotnie, to potem to już się tak ustawi, jak powinno być. To takie uzupełnienie. A teraz oddajemy głos do studia stacjonarnego, gdzie nie pada i gdzie jest lepszy dźwięk.
Jest pojęcie liczby narcystycznej, czyli liczby Armstronga. I teraz dlaczego o tym mówię? Otóż przy tej okazji przyda się może przypomnienie sobie, jak wygląda konwersja liczby w dowolnej podstawie na ciąg jej cyfr oraz w ogóle jak można by optymalnie sprawdzać czy szukać wszystkich liczb narcystycznych. Dobra, wobec tego tak. Najpierw Tak, liczba narcystyczna, no to jest taka, na przykład najmniejsza z nich to 153. To jest taka, że bierzemy jej wszystkie cyfry, patrzymy na ilość tych cyfr, no jest ich 3. Podnosimy te cyfry do tej trzeciej właśnie potęgi, sumujemy i ta suma musi być równa tej liczbie. Ja nie mówię, że taka liczba, ona była w 2014 na maturze. Ja nie mówię, że ona się powtórzy, ale jakiś tam temat w związku z tym może się powtórzyć. I pierwsze zagadnienie to jest, jak to zrobić, żeby w miarę optymalnie szukać tych wszystkich liczb. Bo wiadomo, że te czynności tutaj, one są dosyć proste. Rozbijamy liczbę na cyfry. Każdą z tych cyfr mnożymy tyle razy, ile trzeba, żeby uzyskać tą potęgę. Sumujemy, porównujemy z tą liczbą, no i to się dzieje w pętli. Ale to oczywiście jest bardzo, bardzo nieoptymalne, jeżeli byśmy musieli robić dla wszystkich liczb kolejnych od tam 1 do powiedzmy 1000 albo 10 tysięcy albo coś.
No, warunki są polowe i co chwilę mi jakieś zdarzenia przerywają nagranie, ale to przecież jest standard na moim kanale, więc się nie dziwimy. Więc teraz szybciutko przechodzimy do merytoryki. Więc jesteśmy jeszcze raz w takim, rozważamy taki algorytm, że trzeba znaleźć powiedzmy wszystkie albo bardzo wiele liczb narcystycznych. No i algorytm jest bardzo mało wydajny, bo gdyby to robić, jak to mówimy, na piechotę. Zresztą ja poprzednio zrobiłem takie pomocnicze rozwiązanie tego naszego zadania z kombinatoryki też na piechotę, znaczy przeliczyłem, program przeliczył wszystkie możliwe kombinacje, no i oczywiście dał radę, ale czasem chodzi o to, żeby zaproponować jakiś algorytm w miarę optymalny albo przynajmniej znać jego złożoność. Więc jeżeli musimy sprawdzać formułę dla liczby narcystycznej dla 1000 lub więcej kolejnych liczb, no to będziemy bardzo wiele razy po pierwsze rozkładali liczbę na jej cyfry, a po drugie podnosili te cyfry do kolejnych potęg. I tutaj mam wobec tego taki trik, prosty trik, ale jednak do przemyślenia, może Was zainspiruje. Zamiast za każdym razem obliczać którąś tam potęgę cyfry, można przygotować sobie taką jakby tabliczkę potęgowania na zasadzie tabliczki mnożenia.
Coś takiego. Po prostu mamy tablicę dwuwymiarową. Tu są cyfry aż do 9, a tutaj będą leciały potęgi, no i one mogą być no dosyć duże, do kilkunastu mogą lecieć, dlatego że no będziemy szukać liczb narcystycznych o długości do kilkunastu cyfr. Taką tablicę można bardzo łatwo wypełnić, to będzie bardzo mało złożone, ponieważ pierwszy wiersz wypełniamy no, pierwszymi potęgami tych liczb, jest zwykły for, a każdy następny wiersz wystarczy, że liczbę z poprzedniego wiersza pomnożymy przez liczbę z pierwszego wiersza. Może tutaj to będzie widać. Mamy 8, nie? I chcemy obliczyć ten element. Wobec tego znamy 8, mnożymy go razy liczbę z pierwszego wiersza, razy 2 i powstaje nam 16. I w tym momencie, jak dojedziemy do samego końca, to mamy obliczone dla wszystkich cyfr i wszystkich potęg te wartości, ale nigdy nie liczyliśmy ich na nowo. Właściwie mnożeń, jeżeli będzie tutaj 10 wierszy, to tych mnożeń będzie no 10, no powiedzmy 9, bo pierwszego nie, ale tego rzędu, nie? A nie tak, jakbyśmy za każdym razem liczyli to na piechotę. No bo zauważcie, że oczywiście no cyfr może być tylko 9. Nie musimy przygotować więcej gotowych potęg, niczego. Tabliczka potęgowania, tak jak tabliczka mnożenia. Oczywiście potem jak to będzie w użyciu, no po prostu jeżeli w pewnym momencie w algorytmie musimy podnieść, nie wiem, powiedzmy 4 do potęgi trzeciej, no to nie liczymy tego, tylko sięgamy tutaj kolumna z czwórkami, wiersz do potęgi trzeciej, cyk, cyk, cyk i ten element. Nie? Czyli po prostu adresujemy, raz wypełniamy tę tablicę i za każdym razem już adresujemy tą tablicę i mamy. Wtedy, gdy w pętli for sprawdzamy wszystkie możliwe liczby całkowite, czy nie są liczbą narcystyczną, nie? Czyli no musimy policzyć taką formułę. Nie? Podnosimy je wszystkie do potęgi. Taki pomysł, nie? To jest taka inspiracja. Nie będę pisał teraz kodu, nie mam jak, ale chodzi o to, żebyście o tym pomyśleli. No i druga rzecz. Otóż możemy mieć takie zadanie, że mamy jakąś liczbę o jakiejś podstawie, a musimy obliczyć wszystkie jej cyfry. Albo na przykład przeliczyć ją na inną podstawę, oczywiście programem, nie na papierze, tylko programem. No to jak to zrobić? Jest to również fajne do zrobienia. Zobaczcie, jeżeli mamy liczbę 153, to jej kolejne cyfry oczywiście to będzie 1, 5, 3, ale będziemy je obliczać od tej najmłodszej, od tej najmniejszej, czyli od jedności, potem dziesiątki, potem setki. Wystarczy w pętli wykonywać operację dzielenia modulo przez podstawę liczenia oraz dzielenie całkowite, czyli takie, które daje ten całkowity iloraz. I potem dalej kontynuujemy z tym ilorazem. To znaczy tak, mamy 153. Przeliczamy to, powiedzmy, że przeliczamy to na system dziesiątkowy, to będzie nam łatwiej, ale ta reguła działa dla każdego systemu. Dzielimy sobie tą liczbę przez podstawę. Z jednej strony liczymy jej modulo podstawa. 153 modulo 10 wynosi 3, bo to jest reszta z dzielenia, czyli właśnie odcinamy tą najmniejszą cyfrę. I obliczamy też div, czyli dzielenie całkowite. W różnych językach to się różnie wyraża. I otrzymujemy pewien iloraz. Tę liczbę, którą tu dostaliśmy, traktujemy jako pierwszą cyfrę, a właściwie to ostatnią, tą najmniej znaczącą, a ten div dalej dzielimy modulo i kolejny raz przez div. Aż do momentu, gdy ta wartość będzie właściwie zerem. Tam trzeba sobie szczegóły dopracować, ale myślę, że tam będzie do zera ta liczba. Tak i w ten sposób dostaniemy kolejne cyfry postaci tej liczby w odpowiednim systemie, odpowiedniej bazie, niekoniecznie dziesiątkowym. Jak przeliczamy na siódemkowy, na cokolwiek, program to zrobi. Czyli w pętli robienie modulo, a następnie divu, tylko że wynik z diva bierzemy jako kolejną naszą podstawową liczbę. No, tu będzie 15, 153 przez 10 to jest 15, reszta 3, bierzemy dalej 15, 15 dzielimy przez 10, to jest 1, reszta 5. 5 jest kolejną cyfrą, mamy potem 1, no 1 div 10 to już jest 0. Czyli dostajemy 0 i wtedy ta ostatnia cyfra to jest ostatnia cyfra. Tak. Ok. No więc takie dwa krótkie pomysły, które mogą być pomocne przy liczeniu, przy przeliczaniu liczb i przy udowadnianiu czy szukaniu wszystkich szczególnych liczb, na przykład liczb narcystycznych. Optymalizacja. Dobra. No dzisiaj było króciutko, to dziękuję Wam za uwagę i życzcie mi dobrej pogody, bo po prostu no po to jestem tutaj w górach, żeby trochę było fajnie, a Wy oczywiście miłej nauki przy tym całym deszczu.